Kolejne rowerowe day vlogi, nadszedł czas, jesteśmy w parku w Żywcu. Chciałem wam nagrać ten odcinek i wam go dam, choć taka pogoda jest, jaka widzicie, lało, padało, deszcz i był wypadek, kiedy tutaj dojechałem. No i nie był taki trochę taki wypadek, ale mamy park Żywiec do pokazania i inne tutaj tereny do pokazania. Praktycznie jestem tutaj w parku, na jakimś osiedli i czekałem teraz po prostu na zamówienie. No to mamy, Kluska290, witam serdecznie, rowerowy day vlog, Park Żywiec. Nie pokażę wam całego parku, bo za chwilę, za godzinę będę się znowu jechać na zamówienie kolejne, o ile coś będzie. Jeśli coś nie będzie do godziny 18, to chyba raczej nie mam szans jechać nigdzie. Dlatego pokazujemy wam. Tutaj kiedyś było zespół szkół drzewnych i leśnych. To było bardzo dawno temu. Teraz to jest jakiś dom Habsburgów czy coś takiego. Oczywiście deszcz tutaj pada i to wszystko, to też wiadomo, ale teraz sobie zobaczcie. Jak pada deszcz, to powinno wyjść tęcza. I ja sobie tak dojechałem do Żywca, deszczowo padało, myślałem, że wezmę coś na rano. Okazało się, że rano ktoś mi już na przykład zapieprzył godziny w pracy. To sobie pomyślałem sobie tak, no dobra, no to wziąłeś godziny pracy, to ja sobie wziąłem na popołudnie i spoko, do godziny 18 sobie ładnie pracuję i zarobię sobie naprawdę coś. Mogłem do 20, ale wiecie, jak ściemnia się koło, nie wiem, który się ściemnia, koło 18 się ściemnia. Ale spokojnie, na przykład załóżmy jutro, to jest środa popielcowa, ja wam tam to dopiero jak na czwartek, na popołudnie, na gdzieś na okolicach 14 bądź 15. A ja będę w pracy, no to na wieczór wam dam. Bo to jest po prostu jednym słowem masakra, to teraz się dzieje. Teraz troszeczkę mi wieje, ale jakoś dam radę. I kondycja moja naprawdę życia jest sporo, bo ja, widzowie, robię ponad 11 km dwie strony, to zauważcie, że robię ponad 22 km. To jest masakra. Ale park obrazowy jest nawet spoko, nawet widać, że jest to nawet ekstra. Więc jest nawet i gitara. Tam dalej jeszcze tutaj macie, nie zapomniałem wam powiedzieć, tam macie jeszcze dodatkowo wiewiórkę z tamtej strony. <laughs> Zapomniałem jeszcze powiedzieć. Jezus kochany. Ale że wygląda takie fajnie, tam znajduje się oddali, nie wiem, co to jest, chiński jakiś meszek czy coś takiego, nie wiem, co to jest, ale żywiec prawdopodobnie nie zmienił się nic, a tam dalej są reszta budynków, a tam pisze z daleka. Jezus, czy ja to uchwycę? Nie wiem, co tam pisze właśnie, musicie to sprawdzić sami, bo ja nie wiem, jak tutaj to działa. Czekamy na zamówienie, co będzie, co będzie. Ale tutaj wygląda, popatrzcie się. Widzicie? Jak to ładnie wygląda. Fajnie. Widzicie? Mniej oczywistości przestępczy, lecz tej powtarza, nie wstydź się wcale, bo to co czyniłem na Polski ku jej chwale. Czytacie sobie ładnie. Do rowerowy tej vlogu pokażę wam teraz inny teren. Proszę bardzo. Gdzie dokładnie teraz jestem, to wy dopiero się dowiecie. Ale chyba znając już wiecie, gdzie jestem. Tak. I zobaczcie.
Gdzie aktualnie ja się znajduję, tutaj się znajduję i proszę, pomnik kolejny. Mamy szybki raport telefoniczny, mamy 16, prawie że 50. Czekamy na kolejne zamówienie. Do godziny... Wiesz, że to jest rowerowy daily vlog, ale będę wam mówić. Po to rowerowy daily vlog jest, żeby w końcu nagrywać dla was te filmy. Czekamy do godziny 19. Jeżeli nic nie będzie, to i tak mam zapłacone. Dlatego słuchajcie, czekam na zamówienie, oby było coś, bo jestem blisko Kauflanda. Żeby był jakikolwiek sklep, to będę się bardzo cieszyć, a nie jakiś popieprzony kebab, maki czy obojętnie co. Ludzie, kupujcie coś co innego, jakieś zakupy może, proszę was. Zlitujcie się, czekamy na zamówienie, a jeszcze przede wszystkim chciałem opowiedzieć jakąś jeszcze jedną rzecz. To jest rowerowy daily vlog. Dlatego wam pokazałem takie krótkie materiały, co w ogóle jest na życiu. Nie pokażę wam całości żywca, bo chyba bym oszalał prędzej. No ale chociaż mieliście ten vlog do pokazania, więc jest spoko. Więc kończymy rowerowy daily vlog. Kiedy będzie następny odcinek? No nie wiem, kiedy będzie następny odcinek. Jak będę gdzie indziej, nie na terenie żywca, to chyba coś się uda. Joły. Zróbmy to jeszcze raz. Tak wygląda schemat linii komunikacyjnej w Żywcu. To będzie już ostatnia podróż i ostatnia droga do pokonania. Żywiec, bloki czy inne jakieś dziury. Dość tych dziur na samym początku. I bloki, i to, i wszystko. Kończę rowerowy daily vlog już dziś. Pokażę wam teraz, jak wygląda nocą, wygląda nasz Żywiec. Tak wygląda tutaj miasto, to może wam tutaj też pokażę. A tak wyglądają bloki. Kończę to, już wszystko praktycznie kończę. Bo tu nie ma już.